Anioł pasterzom mówił, Chrystus się narodził. Pan wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego, Maryję z Józefem.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając Szukając Go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli Go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy Go słuchali, byli zdumieni bystrością Jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości i w latach, i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, wy, którzy poszerzacie tak naprawdę tę świętą rodzinę z Nazaretu, bo mając ich za patrona, stajecie się także członkami tej wielkiej rodziny. Tak naprawdę wszyscy chrześcijanie stali się dzięki Chrystusowi członkami tej jednej wielkiej rodziny, ale myślę, że możecie się czuć uprzywilejowani, że nosząc takiego patrona, takich patronów w tej wspólnocie, wasze pierwsze myśli powin- powinny się kierować właśnie ku temu, co Chrystus jest w stanie uczynić z ludzkością, że jest w stanie nadać jej nowy sens, nowy cel, czyniąc z nas braci i sióstr, nie tylko pomiędzy sobą, ale także i z Nim samym.
Myślę, że jesteście przyzwyczajeni do tej Ewangelii, choć powtarza się ona co trzy lata. To jest ona jedną z tych Ewangelii o dzieciństwie, które znamy dość dobrze. Raczej mało co nas w niej może zaskoczyć. Dlatego pozwólcie, że spróbuję popatrzeć na to nieco bardziej kontrowersyjnie. Bo to Ewangelia, skoro jest czytana w czasie liturgicznego święta, to znaczy, że te rzeczy dzieją się tu i teraz. Liturgia je uobecnia. Oto my przyszliśmy do świątyni i chcemy odnaleźć Jezusa. Chcemy Go odnaleźć, jak siedzi pomiędzy uczonymi, jak siedzi pomiędzy naszymi braćmi i siostrami, jak naucza, a my przysłuchujemy się temu, co mówi, o co pyta i co ma nam tak naprawdę do przekazania. Przychodzimy tutaj, aby Go odnaleźć, bo może coś w naszym życiu sprawiło, że Go zgubiliśmy. Może coś się stało takiego, co nie wiemy w jaki sposób naprawić. I przychodzimy, aby odnaleźć tu ukojenie i wskazówki, aby z tej rodziny się nie wyłączać, nie wykluczać, aby Chrystus potrafił się odnaleźć w każdym i każdej z nas. Tak się składa, że ta Ewangelia dzisiaj otwiera jednocześnie rok jubileuszowy. Rok jubileuszowy, któremu papież Franciszek nadał znamienny tytuł Pielgrzymi Nadziei. I właśnie wszystko się zaczyna od tej pielgrzymki w tej Ewangelii, bo do Jeruzalem wędruje Maryja z Józefem, zabierając z sobą dwunastoletniego Jezusa. Idą, aby wypełnić to wszystko, co godzi się wedle tradycji. Może nawet tam miało się dokonać obrzęd bar micwy, czyniący z Jezusa dojrzałego i dorosłego Żyda. Tego nie wiemy, ale cały kontekst nie daje nam spokoju, bo to jak można było zgubić Jezusa. Nie tylko syna, który został im powierzony w opiekę, ale kogoś więcej, kogoś, co do kogo oni mieli absolutne przekonanie, kim jest. Maria sama usłyszała, że będzie on wielki i wybawi lud od jego grzechu. Będzie nazwany synem Najwyższego, że zasiądzie na tronie Dawida. Podobnie usłyszał Józef, kiedy we śnie przyszedł do niego anioł. Jak można zgubić Jezusa? Jeśli Maryja z Józefem byli do tego, tak kolokwialnie mówiąc, zdolni, to dlaczego dziwimy się, że tylu ludzi dzisiaj gubi Jezusa? Dlaczego dziwimy się, że ktoś od Kościoła odchodzi, ktoś nim gardzi, ktoś odchodzi nawet nie tyle od instytucji, co przede wszystkim od samego Jezusa, uznając Go za historię przeszłości, za coś już nic niepotrzebnego.
Ta uroczystość ma nam pokazać, że także i ci, których mamy jako ideał i którym nic z tego ideału nie jest w stanie odebrać, bo na pewno przez tę Ewangelię nikt z nas nie, nie straci zaufania ani do Maryi, ani do Józefa, ale w tej ich ludzkiej materii byli w stanie przeoczyć, gdzie jest Jezus. Każdy z was, drodzy rodzice czy dziadkowie, jak idziecie chociażby na zakupy z dziećmi i dzieci zaczną biegać pomiędzy regałami, sami doskonale znacie te kilka sekund grozy, kiedy nie wiecie, pomiędzy którymi działami mogła polecieć wasza pociecha. To się dzieje przez trzy dni, a właściwie cztery, bo po jednym dniu się orientują, trzy dni go szukają w Jerozolimie. Można utracić Jezusa na kilka chwil, na trzy, cztery dni, tygodnie, miesiące, może nawet i lata. Ale pytanie jest, czy go szukamy? Pytanie, czy w chwili, kiedy się zorientujemy, że go pomiędzy nami nie ma, czy zostawiamy to i niech ktoś inny go sobie poszuka? Czy czujemy, że kogoś utraciliśmy, że kogoś w naszym życiu naprawdę zaczyna brakować, że jakiś sens tego życia uległ jakiejś dematerializacji? Zdumiewające jest to, że ten fragment zapisuje pierwsze słowa Jezusa, jakie On wypowiada w Ewangelii Świętego Łukasza. I wcale nie są to jakieś wzniosłe słowa, ale tak naprawdę pytanie, które jest odpowiedzią na pytanie Maryi. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Jezus na to wszystko odpowiada. Czemu mnie szukaliście? Dziś więc Jezus pyta każdego z nas, czemu mnie szukacie? To pytanie często się pojawia w Ewangelii. Coście wyszli oglądać? Czego chcecie tak naprawdę? Widzieliście, że rozmnożyłem chleb, to dlatego szukacie mnie, aby się nasycić dosyta. Może właśnie gdzieś jesteśmy bardzo utylitarni w tym spojrzeniu na Chrystusa. Może Go szukamy właśnie dlatego, aby nas uzdrowił i próbujemy wymóc na Nim działanie, traktując Go trochę jak wróżkę czy czarodziejkę. Może właśnie szukamy Jezusa tylko dlatego, że jest taka tradycja, bo jej wydaje się ulegli Maria z Józefem. Poszli na to święto, aby pokłonić się Bogu i wracają bez Boga, bo gdzieś ten Bóg się zawieruszył. Może czasem jest i tak, kochani, że przychodzimy tu, aby posłuchać Jego słowa, aby nakarmić się Jego ciałem, aby uzyskać Jego przebaczenie w sakramencie pokuty, aby liczyć na uzdrowienie w sakramencie chorych, czy nawet zostać posłanym w nową misję, przyjmując sakrament małżeństwa czy któryś ze święceń.
Różnych spraw, różnych, różnych rzeczy możemy szukać w Chrystusie, ale ta liturgia dzisiaj pyta nas, czego, kochani, wy szukacie? Czego ja sam, ja sama szukam w Chrystusie? Potem dlaczego Go szukam i gdzie Go szukam? Bo to też wcale nie jest takie oczywiste, że On tylko tu się da znaleźć. Nie tylko w świątyni musi być znaleziony. Słyszymy o wielu sprawach, które może nawet nas odciągają od Kościoła, ale to zawsze jest pytanie o to, czy przyszliśmy tutaj ze względu na Chrystusa, czy ze względu na człowieka. I kogo chcemy w tym Chrystusie znaleźć. Drugorzędne są te pytania, gdzie, z kim, albo przede wszystkim nawet i w kim. Bo przecież Chrystus z nas wszystkich uczynił jedno swoje ciało. W sakramencie Chrztu Świętego nie zostaliśmy tylko członkami rodziny, ale staliśmy się członkami Jego ciała. Nie ma Jego bez nas i pewnie w drugą stronę to samo. Nie ma nas bez Niego. Nie można zrozumieć człowieka bez Chrystusa. Człowiek nie może sam siebie zrozumieć bez Chrystusa. Mówił Jan Paweł drugi na Placu Zwycięstwa drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Jeśli szukam Chrystusa, by odnaleźć sens mojego życia, jeśli chcę, aby On poszedł razem ze mną do mojej codzienności, żeby Go nie zamknąć w drzwiach Kościoła, w, w Księdze Pisma Świętego, którą czytam może sporadycznie, ale żeby On rzeczywiście poszedł razem ze mną, to prawdziwe odnalezienie. Nie dlatego, żeby był posłuszny, jak słyszymy w tej Ewangelii, ale dlatego, żeby z nami był, bo przy Nim poznajemy samych siebie. Moi drodzy, życzę wam, by to doświadczenie właśnie tej pielgrzymki, do której w tym roku świętym zaprasza nas papież Franciszek, nie było tylko i wyłącznie tradycją, zwyczajem, rytuałem, który się w Kościele powtarza co dwadzieścia pięć lat regularnie i w inny sposób nieregularnie. Bo wtedy nic nie wyciągniemy z tego jubileuszu. Niech to będzie czas, w którym go znajdziemy, dlatego że go szukaliśmy. Dla jednych będą to wielkie poszukiwania, dla drugich zatrzyma on nas na ulicy. Ale oby to była potrzeba szukania i znajdowania. Oby ten święty czas, który daje nam Bóg, był czasem, w którym naprawdę Go znajdziemy i razem z Nim pójdziemy, nie tylko my sami, ale także i ci, którzy są obok nas. Amen.